Czytanie z Księgi Przysłów. Synu mój, pracownikom nie odmawiaj zapłaty, gdy masz możliwość działania. Nie mów bliźniemu, idź sobie, przyjdź później, dam jutro, gdy możesz dać zaraz. Nie spiskuj przeciw bliźniemu, gdy mieszka przy tobie beztrosko. Niesłusznie nie sprzeczaj się z nikim, o ile ci zła nie wyrządził. Nie zazdrość krzywdzicielowi, nie skłaniaj się ku jego drogom, bo Pan się brzydzi przewrotnym, a z wiernymi obcuje przyjaźnie. Przekleństwo Pana na domu występnego, On błogosławi mieszkanie uczciwych. On się naśmiewa z szyderców, a pokornym udziela swej łaski. Mądrzy dostąpią chwały, udziałem głupich jest hańba. Psalm Prawy zamieszka na Twej górze świętej. Kto będzie przebywał w Twym przybytku, Panie? Kto zamieszka na Twej górze świętej? Ten, kto postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie i mówi prawdę w swym sercu. Prawy zamieszka na Twej górze świętej. Kto swym językiem oszczerstw nie głosi, kto nie czyni bliźniemu nic złego, nie ubliża swoim sąsiadom, kto za godnego wzgardy uważa złoczyńcę, ale szanuje tego, który cześć Bogu oddaje. Prawy zamieszka na Twej górze świętej. Kto dotrzyma przysięgi dla siebie niekorzystnej, kto nie daje pieniędzy na lichwę i nie da się przekupić przeciw niewinnemu. Kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje. Prawy zamieszka na Twej górze świętej. Aklamacja. Alleluja, alleluja, alleluja. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do tłumów: Nikt nie zapala lampy i nie przykrywa jej garncem, ani nie stawia pod łóżkiem, lecz stawia na świeczniku, aby widzieli światło ci, którzy wchodzą. Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie miało być ujawnione, ani nic tajemnego, co by nie było poznane i na jaw nie wyszło. Uważajcie więc, jak słuchacie, bo kto ma, temu będzie dane, a kto nie ma, temu zabiorą i to, co mu się wydaje, że ma. Dzisiejsze czytania stanowią wyraźne wezwanie do życia w uczciwości, sprawiedliwości i autentyczności. Bóg wzywa nas do praktykowania miłości wobec bliźniego, troski o prawdę i światła, które nosimy w naszych sercach. Jest to nauka o tym, jak żyć, aby być wiernym Bożym zasadom i promieniować Jego miłością wobec świata. Pierwsze czytanie, fragment z Księgi Przysłów, to zbiór mądrościowych rad, które dotyczą codziennego postępowania. Wzywa do sprawiedliwości i uczciwości w relacjach z bliźnimi. Autor Przysłów napomina nas, abyśmy nie odmawiali pomocy ani zapłaty. Gdy mamy możliwość działania, powinniśmy pomagać innym i dawać to, co im się należy, bez zwlekania. Odmowa wynagrodzenia, gdy możemy dać zapłatę, jest formą niesprawiedliwości. Nie knuli przeciwko innym. Nie powinniśmy spiskować przeciwko naszym bliźnim, zwłaszcza gdy żyją w zaufaniu wobec nas. Nie zazdrościli krzywdzicielom.
Nawet jeśli złoczyńcy mogą wydawać się sukcesywni lub potężni, nie powinniśmy zazdrościć ich drogi, bo Bóg nie błogosławi niesprawiedliwości. Pan brzydzi się przewrotnością, ale obcuje z wiernymi. Przekleństwo Boże spada na domy występnych, podczas gdy domy uczciwych są błogosławione. Autor przysłów wyraźnie przypomina, że pokorni otrzymują Bożą łaskę, podczas gdy szydercy są odrzucani. Mądrość Boża prowadzi do chwały, podczas gdy głupota prowadzi do hańby. Ten fragment przypomina nam, że Bóg ceni sprawiedliwość, uczciwość i pokorę. Nasze codzienne postępowanie ma znaczenie. To, jak traktujemy innych, czy jesteśmy wierni w małych rzeczach, wpływa na nasze relacje z Bogiem i ludźmi. Psalm psalmista opisuje cechy osoby, która zamieszka w Bożej obecności. Prawy człowiek to ten, kto działa sprawiedliwie, nie mówi fałszywie i nie czyni zła wobec swoich bliźnich. Wierność wobec Boga i ludzi jest kluczowa. Kto przestrzega tych zasad, nigdy nie zachwieje się w wierze ani w życiu. Psalm przypomina, że życie w uczciwości wobec Boga i ludzi prowadzi do trwałej relacji z Panem. Ewangelia. Jezus w przypowieści o lampie mówi, że nie zapala się lampy po to, aby ją ukryć, ale by jej światło było widoczne dla wszystkich. Lampa symbolizuje nasze życie i nasze świadectwo. Jako chrześcijanie mamy za zadanie świecić przed innymi, aby nasze dobre czyny były widoczne i by chwalili oni Boga za nasze świadectwo wiary. Jezus mówi także o odpowiedzialności za to, jak słuchamy Jego nauki. Kto ma, temu będzie dane. Oznacza, że ci, którzy są otwarci na Bożą prawdę, będą wzrastać w mądrości i łasce. Ci zaś, którzy nie przyjmują Bożych słów, stracą nawet to, co wydaje się, że mają. To wezwanie do głębokiej refleksji nad naszym słuchaniem Ewangelii i wprowadzaniem jej w życie. Wspólny temat. Wspólnym motywem dzisiejszych czytań jest to powołanie do jedności i miłosierdzia. Święty Paweł przypomina nam, że jesteśmy jednym ciałem Chrystusa, powołani do działania w różnych rolach, ale z jednym celem – budowaniem Królestwa Bożego i doskonaleniem się w wierze. Każdy z nas ma do odegrania swoją rolę, ale najważniejsza jest jedność w Duchu Świętym i miłość, która nas łączy. Ewangelia pokazuje nam, że powołanie nie ogranicza się do sprawiedliwych. Jezus zaprasza do siebie każdego, nawet tych, których świat odrzuca. Miłosierdzie i miłość są fundamentami tego powołania. Niezależnie od naszych przeszłych grzechów, Jezus wzywa nas do nowego życia w Jego bliskości. My również jesteśmy zaproszeni do miłosierdzia wobec innych, by z pokorą i cichością